Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony jakub0301 i dzisiaj witam was w takim filmiku informacyjnym, gdyż chciałem wam ogłosić, żebyście się przygotowali, gdyż serwer już jest w 99% gotowy. Jeszcze tutaj drobne takie rzeczy, jak na przykład IP TeamSpeak'a na tabie w lewym górnym rogu. No i serwer już jest gotowy, mapa tak będzie wyglądać na tą edycję. No i co wam chcę powiedzieć? Chcę wam powiedzieć, że będzie rekrutacja na Helpera dzisiaj, czyli w niedzielę. Dzisiaj jest 28 czerwiec, tak, 28 czerwca. I rekrutacja będzie na TeamSpeaku, tutaj akurat się wyświetlił jakub04.net. No i wbijajcie wszyscy, TeamSpeak już działa, więc każdy może wbić. Każdy może już sobie pogadać, będziemy tam rozdawali kanały dla gildii. No i będziemy wszystko rozdawali tam. Będzie taki TeamSpeak serwerowy, gdzie będziemy sprawdzać graczy i inne rzeczy. To dzięki wam wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji kanału i trzymajcie się. Cześć.
And the cracks begin to show.